Siemaneczko, z tej strony DIIM dwa i dzisiaj zaproszę Was na filmik, w którym pokażę Wam, ile czasu potrzeba na to, żebyście sobie mogli bez problemu wydropić pięć skarpetek, pięć skarpetek na czterdziestym drugim levelu i jak wygląda to czasowo z rękawicą złodzieja. Ze względu, że ja chciałem zrobić bardzo rozwiniętą serię z eventem, bo on trwa ponad czterdzieści pięć dni, więc można testować wszystko na różne sposoby i powiem Wam, że to jest dobre rozwiązanie, naprawdę bardzo dobre rozwiązanie, jeśli popatrzymy na to, że, e, no, z rękawicą potrzebujemy jakichś ośmiu minut na to, żeby wydropić pięć skarpetek, to jest to dobry rezultat. Ale ja wiem, że niektórzy będą próbowali wydropić to w krótszych ilościach, bardziej, szybciej, więcej. Tylko że niestety czterdzieści pięć dni sobie podzielić trzeba razy pięć. To wyjdzie ponad dwieście dwadzieścia skarpetek na jedną postać. Maksymalnie, bo więcej się nie opłaca, jeśli będziecie oddawać codziennie. No to wyjdzie nawet wam tak, że będziecie mogli się pobawić całkiem nieźle przez cały czas trwania eventu. Prawda? Prawda. Co do samego eventu, myślę, że jest dobrym rozwiązaniem, bo są skarpetki, są karty, jest tombola, jest wszystko. Jest tak dużo tego wszystkiego w tym roku, że pokazanie tego w jednym filmiku byłoby bardzo niefajne, z tego względu, że wszystko opisać w jednym filmie byłoby ciężkie, a czterdziesty drugi level z rękawicą, z Metina dwie skarpetki, więc no myślę, że całkiem ok. Nie ma żadnego dodatkowego dropu. To jest trochę przyspieszone, ale łącznie osiem minut potrzebowałem na to, żeby wydropić właśnie wszystkie skarpetki. Dropiłem i też karty. Z kart będzie zupełnie inny odcinek, z tego względu, że chciałem pokazać Wam, jak wygląda w ogóle rozgrywka i gra w karty. Natomiast ja postaram sobie uzbierać kilkadziesiąt tych kart i rozegrać je na, podczas jednego odcinku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może wyjdzie nawet taki półgodzinny odcinek. Nie wiem, kompletnie nie wiem, jak to może wyglądać, ale myślę, że postaram się coś takiego zrobić. Wracając do samego dropa, potrzeba osiem minut na pięć skarpetek z rękawicą. Czyli można powiedzieć, i to właśnie tutaj na czterdziestym drugim levelu, ja się pozbywałem rangi, dropiłem Core Dragonsy. Na dzisiaj mi wydropiłem wszystkie, które powinienem, więc no jest, jest jako tako dobre rozwiązanie to. Nie mogę powiedzieć, nie mogę narzekać, nie mogę marudzić na to, że y, czegoś nie ma, ale ja lubię eventy, bo eventy zmuszają do tego, żeby pograć, żeby podropić, żeby pochodzić tam gdzieś i posprawdzać różne rzeczy, że ze względu na to, że trwa długo event, będzie sporo filmików. Do zobaczenia i piszcie, jak wam idzie drop.